W świąteczny weekend grudziądzanie będą mieli możliwość obejrzenia wystaw w muzeum, jednak w nieco innych godzinach.
W Wielki Piątek oraz w poniedziałek wielkanocny zapraszamy do zwiedzania w godzinach od dziesiątej do piętnastej. Natomiast sobota wielkanocna i niedziela wielkanocna muzeum będzie nieczynne dla zwiedzających.
W zamian można wybrać się na Górę Zamkową czy Wieżę Klimek. Te obiekty czynne są w godzinach od dziewiątej do dwudziestej. A już dziewiętnastego kwietnia w bibliotece filii numer osiem o godzinie dwunastej odbędzie się kolejne spotkanie dla seniorów.
Odbędzie się prelekcja dyplomowanego protetyka słuchu pani Agnieszki Kopeć na temat rehabilitacji słuchu w dwudziestym pierwszym wieku. Po tej prelekcji będą mieli Państwo możliwość darmowego przebadania słuchu.
dwudziestego kwietnia w Bibliotece Miejskiej przy ulicy Legionów odbędzie się spektakl wykonany przez Grudziądzki Teatr.
Zapraszam Państwa tym razem tutaj do nas do gmachu, do czytelni czasopism na godzinę siedemnastą, gdzie kolejny raz będą mieli Państwo możliwość obejrzenia spektaklu pod tytułem Szkoła Przetrwania dla mężczyzn i kobiet, czyli jak sobie radzić z płcią przeciwną i nie zwariować. W reżyserii oczywiście pana Krzysztofa Rotnickiego. Serdecznie zapraszam.
Pub Alo Alo na osiedlu Strzemięcin zaprasza już w środę dziewiętnastego kwietnia o godzinie osiemnastej na wykład farmaceutki, która opowie o preparatach chemicznych i naturalnych.
Porównanie preparatów farmaceutycznych w stosunku do preparatów naturalnych Aloa Forever. Zapraszamy serdecznie osoby, które dbają o swoje zdrowie i chciałyby posłuchać, jakie korzyści niesie ze sobą dbanie o zdrowie.
Ponadto w każdy piątek od godziny osiemnastej można wziąć udział w karaoke. To idealna okazja na to, by po pracy móc się odstresować i w śpiewający sposób zacząć weekend.
Co tydzień w piątek zapraszamy na karaoke. Od osiemnastej śpiewamy sobie różne piosenki.
Raz w miesiącu przy karaoke odbywa się również degustacja piwa. czternastego kwiecień przypada właśnie na to wydarzenie.
Degustacja piwa jest zawsze u nas bezpłatna, odbywa się w piątki w karaoke, przy karaoke.
Pub mieści się przy ulicy Śniadeckich sześćdziesiąt sześć A. Wszystkich chętnych do zabawy serdecznie zapraszamy. W niedzielę szesnastego kwietnia od godziny osiemnastej Rad Bowling przy ulicy Chełmińskiej zaprasza grudziądzan na zabawę w rytmach energicznej muzyki. W czwartek dwudziestego kwietnia o godzinie dziewiętnastej na miłośników kabaretów i dobrego humoru w Centrum Kultury Teatr czeka projekcja filmowa pod tytułem Wieczór z kabaretem starszych panów. W dzisiejszym programie Co jest grane? Moim gościem jest Anna Szubring, grudziądzka fotografka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiemy, że fotografujesz nie od dziś. Twoja przygoda z fotografią zaczęła się już dawno temu.
Mhm.
Ale jak ona się zaczęła? Co, co się stało takiego, że sięgnęłaś po aparat i stwierdziłaś, będę robić zdjęcia?
Mhm. Myślę, że jak każdy na początku fotografowałam wszystko, co mnie otaczało, począwszy od kwiatków, kotów. Każdy przechodził taki etap fotografowania wszystkiego dosłownie dookoła i zachwycania się najmniejszą rzeczą.
W międzyczasie bardzo polubiłam fotografowanie krajobrazów, ludzi. Pracowałam jakiś czas temu w korporacji i stwierdziłam, że czemu nie zrobić sobie jakieś profesjonalne kursy fotografii. Zapisałam się sama dla siebie do studium fotografii artystycznej, chodziłam na kursy fotografii portretowej, tak po prostu dla siebie, żeby poszerzać swoją wiedzę i pasję tak naprawdę. I tak naprawdę nie wiedząc jeszcze, nie zdając sobie sprawy, że coś z tego więcej w przyszłości wyniknie, zaczęłam się kierunkować, tak? Pracując w korporacji, jak wiemy, bywa różnie i dotknęła mnie taka sytuacja, że zostałam jakby, no moje stanowisko zostało zredukowane. Po tym czasie nastąpił taki moment zastanowienia się, co tak naprawdę chcę dalej robić w życiu. Czy chciałabym wrócić na łono korporacji, czy też pracować u kogoś innego, czy chciałabym może zacząć coś swojego. I właśnie tutaj te myśli zaczęły kiełkować wokół tej fotografii. Czy ja naprawdę mogłabym otworzyć swój własny biznes, z czym to się wiąże, czy ja podołam, czy ja dam radę, czy to jest to, co naprawdę chcę robić. I tak myśląc sobie, w zasadzie trwało to może z pół roku, takie myślenie, takie przewartościowywanie tego, co jest dla mnie ważne, w czym widzę swoją wartość, gdzie widzę się za trzy czy pięć lat. Stwierdziłam, że właśnie jest to fotografia, fotografia ludzi, fotografia dzieci i w szczególności właśnie fotografia dzieci, dlatego że one są bardzo naturalne i jakby no nie ma tutaj w dzieciach żadnego udawania, tak? Są prawdziwe emocje, bije od nich naturalność, szczerość i to jest to, co właśnie chciałabym pokazywać na zdjęciach.
Właśnie, wykonujesz y, głównie sesje ciążowe, fotografujesz niemowlęta, ale nie tylko.
Nie tylko, fotografuję także kobiety, fotografuję tak naprawdę rodziny i noworodki przede wszystkim. I fotografia noworodkowa jest taką moją ukochaną dziedziną w tym, co robię. Nie, nie umiem tego nazwać tak naprawdę dlaczego, tak? Jest może przez tą subtelność, przez tą miłość, jaką obserwuję podczas sesji między rodzicami a istotką, która dopiero co przyszła na świat. No jest to po prostu coś pięknego, co dzieje się na takich sesjach.
Właśnie, jak wygląda taka sesja z takim maluszkiem, który dopiero przyszedł na świat?
Hmm.
Jak to przebiega i na co najbardziej musisz zwrócić uwagę przy takiej sesji?
Taka sesja jest bardzo czasochłonna, trwa ona przeważnie trzy, cztery, a czasami nawet i pięć godzin. Z początku rodziców to przeraża, kiedy mówię, że to tyle trwa. Kiedy rodzice przychodzą do mnie, tak naprawdę zachowujemy się jak w domu, czyli karmimy dziecko, przewijamy, tulimy je, otaczamy je miłością, troską i bezpieczeństwem, a w międzyczasie ja wykonuję zdjęcia, tak? Układam je odpowiednio w sposób bezpieczny, rodzice mi asystują i wykonujemy zdjęcia, tak?
Y, Czy sesje takie właśnie, czy sesje ciążowe i sesje noworodkowe cieszą się popularnością? Czy często masz y, zlecenia takich sesji?
Mhm. Tak, e, mm, sesje noworodkowe już od dwóch lat cieszą się dużą popularnością i tak naprawdę coraz więcej osób widzi ogromną wartość, e, czy też inwestycje w tego rodzaju fotografii, ponieważ ten moment trwa bardzo krótko, tak? Jakby okres noworodkowy trwa do tak naprawdę do, do pierwszego miesiąca życia dziecka, później już jest tak właściwie ten okres nazwany niemowlęcym, więc dziecko bardzo szybko się zmienia w pierwszych tygodniach życia i rodzice widzą coraz większą wartość właśnie w zatrzymaniu tych chwil, kiedy dziecko jest takie typowo brzuszkowe, kiedy wygląda po prostu tak, jak wyszło z brzuszka i chce zatrzymać ten moment na zawsze. Dziecko bardzo szybko rośnie, bardzo szybko się zmienia. I nawet ostatnio jedna z klientek powiedziała mi: Aniu, miałaś rację, żeby to zrobić w tych pierwszych dwóch tygodniach życia dziecka, ponieważ ona już przyjadła, zupełnie jej buźka wygląda inaczej, w tym trzecim, czwartym tygodniu już wygląda jak zupełnie inna dziewczynka, tak? Więc chcąc zachować dziecko, jego wygląd, jak ono wyglądało tuż po porodzie, najfajniej jest zrobić taką sesję do tego czternastego dnia życia dziecka. Natomiast sesje ciążowe też stają się coraz bardziej popularne. Jestem naprawdę zachwycona, jak pięknie kobiety wyglądają teraz w ciąży, tak? Jak kobiety pięknie dbają o siebie i chcą po prostu być piękne kobiety, nawet właśnie w tym okresie oczekiwania. Także nie, nie jest to tylko to, że nakładają na siebie jakieś wielkie swetry i chcą ten brzuch ukryć, tak jak może kiedyś to było x lat temu, kiedy my, byśmy, my się rodziłyśmy, ale jest, jest tak, że one chcą pokazywać, wręcz są dumne z tych swoich pięknych brzuszków i chcą to ukazywać w fotografii na pamiątkę.
Y, Co byś powiedziała, gdyby ktoś podszedł do ciebie i powiedział: hej Ania, moim marzeniem jest bycie profesjonalnym fotografem tak jak ty.
Mhm.
Jaką dałabyś radę tej osobie?
Mhm. Na pewno trzeba dużo praktykować i dużo się uczyć. To nie jest tak, że wszystko umiemy od razu, tak? To jest cały proces. Ja widzę to po sobie, fotografuję może profesjonalnie, mając firmę od czterech ponad lat i widzę, że to jest cała długa droga. To nie jest tak, że ja otwierając firmę wszystko już od razu wiedziałam, tak? To jest proces, podczas którego cały czas się uczymy i ta droga jest ważna. Czyli tak naprawdę to nie jest tak, że dzisiaj postanawiam, że będę fotografem i zaczynam fotografować. To trzeba pomyśleć o tym, czy za te dwa, trzy lata ja nadal w stanie będę to robić, czy nadal będę chciał się rozwijać. To właśnie o to chodzi, żeby cały czas być lepszym i dążyć do tego samorozwoju i technicznie, i też jakby no, trzeba mieć też tą kreatywność, tak? Także nie ma tutaj jakby jednej konkretnej rady, że chcąc być fotografem powinieneś zrobić to i to. Jest to na pewno cały, cały szereg czynności, rzeczy, wydarzeń, które muszą nastąpić, żeby tak naprawdę móc się tym profesjonalnie zajmować. Jeżeli chodzi na przykład o noworodki, trzeba przejść odpowiednie szkolenia, przede wszystkim z bezpieczeństwa, jak bezpie- bezpiecznie obchodzić się z taką małą istotką. I na pewno, jeżeli chcemy się wybrać do fotografa noworodkowego, trzeba się zapytać, czy taka osoba przeszła odpowiednie szkolenia, ponieważ noworodek to nie jest osoba dorosła, tudzież rzecz, którą po prostu możemy wziąć, położyć, sfotografować. Także Bardzo ważne jest tutaj przeszkolenie takiej osoby i wiedza, wiedza jakby, no i pewność siebie, że ta osoba wie, co ona tak naprawdę robi, tak? Więc no, oprócz edukacji, kreatywności, no, fantazji, pomysłowości, posiadania sprzętu, tutaj nie, nie zawsze musi być to sprzęt profesjonalny, tak, żeby fotografować, no ale no, wiadomo, każdy od czegoś zaczynał, ale jest to na pewno cały jakby, cały wachlarz rzeczy, które trzeba spełniać, żeby zajmować się taką fotografią profesjonalnie.
Dziś w programie Co jest grane do wygrania minisesja portretowa, którą poprowadzi gość dzisiejszego programu Anna Szubring. Ponadto trzy osoby będą mogły zdobyć bon minus dziesięć procent na wybraną przez siebie sesję. Szczegóły i zasady konkursu na naszym facebookowym fanpage'u już o godzinie dwudziestej.
Moim dzisiejszym gościem w programie Co jest grane była Anna Szubring, grudziądzka fotografka, a kolejna rozmowa za dwa tygodnie.